Wycięliśmy już darń, jesteśmy gotowi do kopania. Dla tych z Was, którzy rozpoczynają nawadnianie na terenie, gdzie nie ma istniejącego trawnika, tylko macie goły grunt, od tego momentu tak naprawdę zacznie się właściwa praca z pominięciem tego, co robiliśmy wcześniej. Czym i jak kopiemy? Oczywiście 90% przypadków i praktycznie każdy indywidualny klient użyje do tego łopaty, szpadla, rylki, zależy od regionu. Można też kopać inaczej, choćby tak. Można tak, ale my w naszym przypadku polecimy klasyką, czyli zwykłym szpadlem. Większość osób z Was, czy to klient indywidualny, czy wykonawca, będzie kopał samemu lub w kilka innych osób. Jeżeli będziecie mieć większy system nawadniania, możecie oczywiście użyć czy koparki łańcuchowej, jak Wam pokazaliśmy, ewentualnie koparki lub większej ilości ludzi ze szpadlami. Jak kopiemy? Ogólnie można powiedzieć, że nawadnianie kopie się na przysłowiowego sztycha, czyli 30-35 cm głębokości. Szerokość wykopu jest zależna tak naprawdę od średnicy rur, jaką używacie i od ich ilości. My tutaj nie będziemy mieli zbyt wielu rur, bo tak naprawdę dwie, maksymalnie trzy, więc kopniemy to na około 30 cm i na szerokość naszego szpadla. Żeby nie robić strasznego bałaganu i żeby szybciej się potem stąd i też u Was posprzątać, wyłożymy sobie po boku tkaninę, żeby na nią odsypać ziemię. Darń wcześniej odrzuciliśmy na drugą stronę. To w takim razie zaczynamy i zaraz pokażemy Wam dokładnie taki wykop od środka.
Cześć! Widzicie nas dzisiaj w nowym, kolejnym dniu naszego szkolenia. Wczoraj, jak było widać, pracowaliśmy do kompletnego zmroku. Na naszym szkoleniu było widać, że szło to szybkim tempem, a tak naprawdę w trzy osoby mieliśmy do wykonania około 50 metrów wykopów plus miejsce dla skrzynkę zaworową. Zeszło nam to około godziny, więc tak naprawdę sami widzicie, że kopanie fizycznie tego łopatą, szpadlem nie jest wielkim problemem, więc większość małych systemów nawadniania wykopiecie w tenże sposób. Mamy wykopane dzisiaj wszystkie miejsca pod zraszacze, rury, skrzynkę zaworową, przyłącze naszego źródła wody. I chcę Wam pokazać teraz, jak ten wykop został zrobiony i przy okazji zatrzymamy się w trzech miejscach, żeby pokazać Wam szczególnie ważne fragmenty. Zobaczcie, wczoraj mówiłem Wam, że kopiemy na przysłowiowego sztycha. Tu jest ten nasz przysłowiowy sztych. Możecie zobaczyć, jak to wygląda w tym momencie. Nie poszerzaliśmy specjalnie wykopu. Nasz wykop tak naprawdę ma szerokość sztycha, czyli mamy około 20 cm. Tym bardziej, że w tym miejscu będzie przechodziła tylko jedna rura. Tu nie będzie nic więcej. Jednakże jeżeli byśmy mieli tutaj dwie rury, czy nawet trzy o małej średnicy, nie byłoby żadnego problemu z przeprowadzeniem ich tutaj. Gdyby było ich więcej lub gdybyśmy mieli tutaj do położenia na przykład rury 40 czy 50 w większej ilości, poszerzylibyśmy ten wykop. Jednak nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o głębokość, to tak jak mówiłem Wam wczoraj, takie standardowe wykopy robimy na około 25-35 cm. Nam wyjdzie gdzieś między 25 a 30. Patrząc na to, że tu mamy poziom darni, tu mamy poziom trawnika, więc finalnie ten wykop ma około 30 cm głębokości. Zaraz będziemy tutaj rozkładać rury, też Wam ten etap cały pokażemy, ale chodźmy jeszcze w trzy kolejne kluczowe miejsca, żebym bardziej zobrazował Wam, jak takie miejsce powinno być wykonane.
Ok, widzimy się ponownie. Tutaj widzę jakieś pnącze nam wchodzi w kadr, ale to nic. Dwa standardowe zraszacze, które będziemy tutaj montowali. Rotacyjny, akurat tutaj mamy Toro T5 i statyczny też przedstawiciel Toro 570K. One mają około, żeby Wam to udowodnić, około 18-20 cm, jeżeli chodzi o T5 i troszkę mniej, jeżeli chodzi o zraszacz statyczny. Pokazywałem tam Wam wcześniej wykop 25-35 cm. Zobaczcie teraz tutaj. Tu mamy miejsce, gdzie w narożniku będzie zamontowany zraszacz. Zaraz sobie jeszcze dokładnie go wyznaczymy, ale mniej więcej w tym miejscu będzie zraszacz. Jego szczytowa część, czyli góra głowicy, będzie musiała być zlicowana z poziomem trawnika. To jest kolejny wyznacznik dla głębokości Waszych wykopów. Nie moglibyście zrobić wykopu, zwłaszcza w tym miejscu, niższego, ani tak samo płytszego wykopu, z tego względu, że po prostu zraszacz wyszedłby za wysoko i wtedy pierwsze koszenie i mamy po zraszaczu. Więc zobaczcie sobie kolejny przykład. Postawię ten zraszacz w środku i to jest też dla Was wyznacznik, że jeżeli ten zraszacz jest poniżej poziomu Waszej darni, to wykop powinien być wystarczający, jeżeli chodzi o miejsca, gdzie będą montowane te zraszacze. Też kluczową sprawą jest taka rzecz, że w miejscach, gdzie będą montowane zraszacze, tak jak tutaj, można to miejsce delikatnie pogłębić. Zależnie jeszcze od podłoża, jakie mamy. My akurat tutaj mamy mieszankę trochę piachu, trochę rędziny. To nie jest zły teren tak naprawdę i ziemia jest dość przepuszczalna. Będziemy mogli być może obsypać to tutaj sypką ziemią, z którą wykopamy samego wykopu. Jeśli jednak mielibyśmy ciężki teren, bardzo możliwe, że będziecie zraszacze osadzać na piasku na przykład. I wtedy też dobrze jest wykopać sobie w miejscu pod zraszacz troszeczkę głębiej, żeby potem sam zraszacz osadzić w trochę podmienionym, luźniejszym gruncie. Do tego miejsca za niedługo wrócimy, ponieważ zaraz wrócimy tutaj jeszcze z ponownym, dokładnym wyznaczeniem zraszaczy, ponieważ mamy ich przybliżone lokalizacje. Po wykopach musieliśmy oczywiście szpilki trochę odsunąć. Zaraz tu wrócimy ponownie. Ale pamiętajcie, żeby też wykopy nigdy nie były płytsze niż wysokość samego zraszacza. Zabieram go i idziemy dalej.
Tutaj mamy miejsce tak naprawdę całego serca naszego systemu nawadniania, czyli miejsce, gdzie będzie zamontowana skrzynka zaworowa. Skrzynka zaworowa, a w niej elektrozawory, czyli kolektor zaworowy, elektrozawór główny, przyłącze pod usunięcie wody na zimę z systemu, całe okablowanie. Więc to jest kluczowe miejsce i przygotowanie tego miejsca jest tak naprawdę podstawą, bo to jest też miejsce, gdzie zawsze, czy wy będziecie serwisować ten system nawadniania, czy ktoś inny, ktoś tu będzie zaglądał. Więc kończąc temat, jak sobie to przygotujecie i później wykonacie, to będzie o was później świadczyło jako o wykonawcy. Od razu widać, że miejsce pod skrzynki zaworowe zostało pogłębione względem samego wykopu. Bierze się to z kilku faktów. Tutaj w ręce mam większy model skrzynki zaworowej, czyli skrzynkę Jumbo. I zobaczcie taką rzecz. Postawię ją w tym miejscu, czyli w przybliżonej lokalizacji jednej ze skrzynek. Skrzynka ma około 31 cm wysokości i musicie pamiętać, że miejsce pod samą skrzynkę zaworową musi być wykopane trochę głębiej. Trochę głębiej to też zależne jest tak naprawdę od terenu, w jakim kopiecie. Jeżeli macie przepuszczalny grunt, tak jak w miarę tutaj można powiedzieć, wystarczy, że pogłębicie to około 5-10 cm. Jeżeli macie nieprzepuszczalny grunt, warto jest wykopać jeszcze, jeszcze głębiej. Dlaczego tak robimy? Ja jeszcze, żeby tutaj zobrazować Wam jedną rzecz, już wracam. Wezmę sobie poziomicę. Zobaczcie, tam mam poziom naszego trawnika. Tu mamy naszą skrzynkę. Skrzynka finalnie będzie podniesiona tak, żeby była na równo z trawnikiem. Nie niżej, nie wyżej. Mamy około 5 cm wolnego miejsca. Co z tym wolnym miejscem zrobimy? Za parę godzin albo w naszym szkoleniu za parę kolejnych modułów, etapów, zobaczycie, jak szykujemy to miejsce. Cały ten teren zostanie przygotowany w specjalny sposób. Mianowicie zabezpieczymy go po pierwsze przed przerastaniem chwastów, po drugie przed, jeżeli jest taka potrzeba, przechodzeniem kretów, nornic, innego życia. Tak, żeby to miejsce było czyste, żeby też nie mieszała się, podłoże pod skrzynką nie było mieszane z gruntem rodzimym i wolną przestrzeń, czyli te 5 w naszym przypadku lub więcej w innych przypadkach miejsca, wypełnimy kruszywem. Może to być najzwyklejszy żwir drenażowy, otoczak, coś tego rodzaju, ale ważne jest, żeby to stanowiło stabilne, czyste i przepuszczalne podłoże. Dopiero na tym osadzimy skrzynkę zaworową. Raczej nie praktykujemy takiej techniki, żeby skrzynkę zaworową osadzać bezpośrednio na ziemi, ponieważ wystarczy tak naprawdę większy deszcz, bardziej podmokły teren, że całe błoto, ziemia, ogólnie bagno wyjdzie Wam w skrzynce zaworowej. Do tej skrzynki zaworowej jesienią, wiosną będziecie wkładać ręce, żeby odkręcić lub zakręcić zawory. Czasami potrzebujecie przeserwisować kable, więc o wiele łatwiej będzie się to robiło, jeżeli to zrobicie w czystym miejscu, nie powiem suchym, ale czystym miejscu, gdzie nie macie ziemi i błota, niż gdybyście musieli wkładać tam ręce i najpierw odgrzebać z ziemi sam elektrozawór, a potem szukać kabli. Do tego etapu na pewno wrócimy za parę kolejnych chwil. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, z którą się możecie spotkać podczas Waszych wykopów i to jest też taka może przestroga, jeżeli chodzi o pracę przy kopaniu systemów nawadniania i podobnych instalacji. Mamy teren doświadczalny, ale i na takim terenie możemy znaleźć inne rzeczy. Zobaczcie tutaj. Tu mamy rurę PE, 25 z poprzedniego systemu nawadniania, o którym mogliśmy nie wiedzieć. Jeżeli o nim wiedzieliśmy, mogliśmy zwrócić uwagę, znaleźć, poszukać go wcześniej, ale wyobraźcie sobie sytuację taką, że wchodzicie do klienta na istniejący trawnik i macie podpisaną z klientem umowę, macie robić nowy system nawadniania, ale na przykład to nie jest rura do starego nawadniania, która ma być usunięta, tylko na przykład to jest główna rura doprowadzająca wodę do domu, do altanki, a to, że nie jest zakopana metr pod ziemią, no to nie jest już problem klienta, nigdy to nie będzie pewnie problem klienta, zwłaszcza po przerwaniu tej rury. I co w takim przypadku zrobić? Oczywiście kopiecie, możecie tą rurę zerwać, możecie naprawić, czasami może być problem taki, że będzie ciężko to naprawić, a czasami ta naprawa będzie się wiązała z większymi kosztami. Tutaj mam dla Was tylko jedną uwagę, jedną przestrogę, żeby na takie przypadki się po prostu zabezpieczyć. Tu mamy prosty system, mamy do zakopania blisko 100 metrów rur, ale przy większości systemów będziecie zakopywać setki metrów rur, będziecie robić setki metrów wykopów na różne głębokości. W przypadku, gdy zerwiecie podczas wykopania, czy to ręcznie, czy koparką, czy koparką łańcuchową, zerwiecie rurę, kabel, kanalizację, bez odpowiedniego tak naprawdę zabezpieczenia odpowiedzialność spada na Was. Czasami to będzie prosta naprawa, która zajmie 5 minut, czasami to może być naprawa, że przecinacie główną nitkę doprowadzającą wodę, w całym osiedlu nie ma wody, wylejecie dziesiątki metrów sześciennych wody na godzinę, koszty spadają na Was. Najprostszym sposobem na tego typu wydarzenia jest zabezpieczenie się w umowie. O umowach będziemy tak naprawdę prowadzić osobne dywagacje, osobne być może szkolenia, na pewno będziemy konsultować to też z prawnikami i też tutaj pewnie na naszym portalu znajdziecie z czasem informacje dotyczące tego zagadnienia. Jednakże wystarczy Wam tak naprawdę prosty zapis i on często zadziała też psychologicznie na Was i na klienta. O O tym, że w terenie, który przejmujecie do realizacji, zostaliście po pierwsze poinformowani o wszystkich przechodzących instalacjach. Klient załączył Wam mapę z miejscem, gdzie te instalacje przechodzą i zostaliście o tym powiadomieni. Jeżeli klient mówi, że tam nic nie przechodzi, niech Wam podpisze to na papierze, że w tym miejscu nie ma żadnych rur, a jeżeli takie rury czy instalacje się znajdą, to po prostu odpowiedzialność spada na niego. Oczywiście tutaj nie decydujemy za później rozstrzyganie sporu, zależy to wszystko od klienta i od wykonawcy, ale coś takiego w 90% przypadków zabezpieczy Was przed głupimi problemami. Raz, że problemami później z poniesieniem kosztów naprawy, a druga sprawa, i to chyba czasami zwłaszcza z opóźnieniem Waszej realizacji. Bo jeżeli byłaby tu woda, przerwalibyśmy to, wylalibyśmy tą wodę i pewnie dzisiaj byśmy do tego szkolenia nie wrócili, ponieważ czekalibyśmy aż to wyschnie lub aż to naprawimy. Więc to jest tylko taka mała tutaj przestroga i tak naprawdę też temat, do którego kiedyś w przyszłości na pewno wrócimy dokładniej. Kończymy temat wykopów. Zaraz się będziemy zabierać za rozkładanie samych rur, więc zobaczcie sobie jeszcze raz w skrócie, jak wszystko wygląda i wracamy w następnym etapie.